Witam Was, Adrian Bienia z tej strony. W tym wideo postaram się pokazać Wam, czym jest ten Kreator 101, o którym mowa, i mniej więcej jak się nim posługiwać, czy jest to trudne, jak wygląda tworzenie szablonów w tym kreatorze. No i pokrótce przedstawię jego możliwości. Tak więc przejdźmy od razu do konkretów. Całą przygodę z kreatorem zaczynamy od logowania się. Oczywiście po zakupie przesyłam Wam Wasze dane dostępowe. Login to zazwyczaj będzie Wasz adres e-mail. Hasło będzie generowane, nie będzie możliwości jego zmiany, więc sobie gdzieś najlepiej zapiszcie. No i co dalej? Gdy już to będziecie mieli, zalogujecie się. Przejdź do kreatora i co tutaj widać? Mamy takie dwie sekcje kolorów i obrazków. Sprawdźmy, co jest niżej. Niżej trzy sekcje płatności, wysyłki i kontaktu, które mają odzwierciedlenie w szablonie, który generujecie. Ikony do wyboru do tych sekcji, okienko tekstowe do edycji opisu aukcji, okienko do edycji treści strony o mnie, numer allegro, który trzeba wpisać, aby szablon funkcjonował poprawnie z waszym loginem, tekst logo, który będzie wyświetlony na obrazku i opcjonalny slogan, jeśli chcecie mieć go pod tym swoim tekstem. To tak pokrótce. Teraz troszkę szczegółowiej. Zobaczcie mniej więcej, jak działa ten kreator. Pierwsza rzecz to wybór koloru lub obrazka. Aby wybrać obrazek czy kolor, nie wystarczy kliknąć na samą grafikę, trzeba sobie wyraźnie zaznaczyć kwadratem, kółeczkiem, który czy to kolor, czy to obrazek wybieracie i tylko w ten sposób można potwierdzić swój wybór. Gdy już macie to wybrane, przechodzicie dalej. Możecie sobie uzupełnić sekcję o dowolny tekst, wysyłka, na przykład ekspresowa wysyłka płatności na konto bankowe i kontakt e-mail.
Oczywiście są to dane przykładowe, możecie wpisywać tutaj, ile tekstu chcecie, ile tylko, że tak powiem, zdołacie wymyślić. Szablon automatycznie dopasuje się do ilości tekstu. Tutaj możecie sobie to rozciągać i tak dalej, ale ważne jest to, że nawet jak tutaj wprowadzicie naprawdę dużą ilość tekstu, to w szablonie nic się nie rozjedzie i będzie on poprawnie wyświetlał wasz tekst. Macie tutaj takie standardowe opcje edycji tekstu. Można sobie tekst pogrubić, zmienić rodzaj czcionki, zmienić jej rozmiar, można tekst pokolorować, można go pochylić i tak dalej, i tak dalej. Wszystko w miarę dość przejrzyste i łatwe w obsłudze. Z ciekawostek mogę dodać na przykład kolorowanie tła tekstu zamiast samej czcionki, też wygląda to dość ciekawie. Tymi strzałkami cofacie bądź powielacie te wszystkie zmiany, które dokonaliście w danym okienku, czyli no też swobodnie można eksperymentować, nie ma co się bać, że coś się może popsuć. Jest taki ciekawy przycisk, na przykład usuń formatowanie. Opcja usuwa nam w zasadzie całe wszystkie zmiany, które wprowadziliśmy na tekście. Ważną rzeczą jest tutaj taki łańcuch, który po zaznaczeniu tekstu wywołuje okienko, w którym wpisujecie link, do którego ma odnosić się ten tekst. W tym przypadku, aby odnosił się do maila, trzeba wpisać taki początek mail to, dwukropek, no i nasz adres e-mail. Klikamy wstaw i w ten sposób tworzy nam się link, który możemy w ten sam sposób odlinkować, usuń link. Możemy zmienić jego wielkość, kolor, żeby nie był to taki zwykły link. Możemy go pochylić. Akurat wybrałem niebieski kolor, ale może być równie dobrze czerwony i wszystko działa prawidłowo. Są też znaki specjalne, które możecie sobie dodać. Zachęcam do przejrzenia ich, bo są nieraz ciekawe opcje typu właśnie taki podwójny znak większości. Wygląda to dość ciekawie, a jest też zwykłym znakiem, którego no nie ma na klawiaturze, a który można mimo to śmiało stosować we wszystkich naszych tekstach. Oprócz tutaj tej sekcji wysyłki płatności kontaktu tekstowych, tych okienek, mamy możliwość wyboru ikon. Możemy sobie wybrać, które ikony chcemy, aby były wyświetlane pod tym naszym tekstem.
Jest to dość, wydaje mi się, fajne urozmaicenie takich sekcji i jeśli chcielibyście tu mieć więcej jakichś ikon, jakichś Wam brakuje, napiszcie po prostu do mnie, to będę starał się je dorzucać. Choć wydaje mi się, że wybrałem tutaj dość te najpopularniejsze z możliwych, aczkolwiek jeśli, tak jak mówię, będzie Wam czegoś brakowało, śmiało piszcie i postaram się je tutaj dorzucić do tego kreatora. Ostatnie z edytorów to edytor opisu aukcji. Jeszcze co ważnego odnośnie tych tutaj edytorów, automatycznie, jak zobaczycie w szablonie, zostanie to wszystko wycentrowane. Tutaj niestety jest to automatycznie wyrównane do lewej krawędzi. Tak samo jeśli chodzi o opis aukcji. Opis będzie wycentrowany, mimo że w tym wypadku, tak jak widać, nasz opis jest wyrównywany do lewej strony. Dajmy sobie jakieś tam formatowanie, dajmy zielone tło i możemy zrobić to samo w treści strony o mnie. Można sobie skopiować stąd popularnym Ctrl-C, Ctrl-V i tak samo z tych tutaj sekcji możemy sobie dodać i w ten sposób możemy uzupełnić już do tworzonego szablonu jakby gotową bazę do wystawiania dalszych aukcji, gdzie nie będziemy musieli za każdym razem od nowa sobie wpisywać jakiegoś tekstu. Numer Allegro, bardzo ważna sprawa. Przechodzimy do Allegro, wpisujemy, klikamy zaawansowane w wyszukiwaniu, bierzemy znajdź użytkownika, wpisujemy nasz login, szukamy, znajdujemy, wybieramy pokaż przedmioty tego użytkownika. Gdy pokaże nam przedmioty, to w adresie mamy tutaj taki ważny numer i on jest tym numerem użytkownika. Zawsze to jest końcówka adresu po ID i znaku równości. Kopiujemy, wklejamy jako numer Allegro i teraz menu będzie działało poprawnie z naszym loginem Allegro. Tekst logo, są dwa warianty. Możecie pisać z dużych liter bądź z małych. Dlaczego o tym mówię? Pisanie z małych liter wiąże się z tym, że slogan będzie zasłonięty przez ogonki. Zdecydowałem się na taki zabieg, gdyż wygląda to dość estetycznie moim zdaniem, gdy slogan jest jakby przyklejony bliżej tekstu logo. Dlatego jeśli chcecie, żeby ogonki nie zasłaniały Wam sloganu i chcecie mieć slogan, bo jeśli nie chcecie sloganu, to nie ma się co tym przejmować, ale jeśli chcecie slogan i tekst logo, tekst logo należy pisać dużymi literami.
Uzupełniony cały kreator. Teraz pozostaje kliknąć tylko generuj szablon, generuj o mnie, jeśli oczywiście chcecie stronę o mnie. I w ten sposób, jak widzicie, mamy funkcjonalną, jeszcze sprawdźmy, ale wszystko działa, funkcjonalną stronę, która prezentuje nasz szablon. Aby ten szablon wrzucić na Allegro, należy skopiować cały ten kod szablonu i zwyczajnie wkleić go w miejsce wystawiania aukcji. Ważna rzecz, o której warto wspomnieć, jest wybór dowolnego obrazka. Jeśli nie chcecie żadnego z tych, jeśli chcecie jakiś swój własny obrazek, wystarczy zaznaczyć obrazek dowolny i wpisać ścieżkę obrazka w to pole. Jeśli macie swój obrazek na dysku, proponuję użyć strony tinypic.com. Wybierz plik i wybieramy sobie jakiś plik z dysku, który chcemy uploadować na serwer i który chcemy, aby wyświetlał się w naszym szablonie. Wybieramy Open, Upload Now. Przepisujemy frazę tutaj sprawdzającą, aby potwierdzić autentyczność, że jesteśmy człowiekiem, bo w zasadzie po to są te okienka. I mamy już gotowy link do obrazka, który wrzuciliśmy z naszego dysku. Kopiujemy ten link, wklejamy w miejsce adres obrazka, jeszcze raz generuj szablon i mamy ten sam szablon, ale już z naszym własnym obrazkiem. O czym warto pamiętać? Szerokość obrazka to 960 pikseli, wysokość 355. Takie są optymalne rozmiary. Jeśli rozmiar będzie węższy bądź niższy, to automatycznie tutaj przytnie nam, no białe pole będzie wokół naszego obrazka. Jeśli natomiast będzie szerszy, no nic się nie stanie, będzie tylko tak jak tutaj część niewidoczna na górze i na dole, gdyż obrazki są automatycznie centrowane. Z grubsza wygląda to w ten sposób. Warto też zwrócić uwagę, że nie trzeba sprawdzać, znaczy wpisywać tego za każdym razem od nowa. Można już na gotowym, jakby raz zrobionym szablonie testować różne konfiguracje kolorystyczne i obrazkowe.
Wydaje mi się, że jest to dość jasne i przejrzyste i co najważniejsze, bardzo, bardzo usprawnia obsługę wystawiania aukcji, wpisywania wysyłki i tak dalej, gdyż tworzy nam już gotowy szablon, gotowy kod do wklejenia i zaoszczędza masę czasu. Nie wspominając już o tym, że nie jest to <laughs> pojedynczy szablon, który kupujecie, a wręcz kombajn z naprawdę liczonymi w tysiącach kombinacjami kolorystyczno-obrazkowymi. Jeszcze dorzucając do tego możliwość jakby załadowania własnego obrazka. To tyle, jeśli chodzi o te szablony. Zachęcam do kupowania, bo naprawdę w cenie w zasadzie czterech zwykłych, średnich jakościowo szablonów dostajecie nieograniczoną ilość, nieograniczony dostęp, świetne narzędzia do edycji tego szablonu i dzięki temu naprawdę ułatwiacie sobie pracę i urozmaicacie swoje aukcje, bo możecie dla jednego przedmiotu stworzyć naprawdę masę różnych wariantów kolorystyczno-graficznych. Dlatego jeszcze raz polecam i zapraszam do odwiedzania również mojej strony easyallegro.pl, gdyż staram się tam na bieżąco uzupełniać ją o dodatkowe i to darmowe szablony i jakieś różne ciekawostki z branży Allegro. Dzięki za uwagę. Zapraszam do moich kolejnych produkcji, czy to wideo, czy kolejnego kreatora, który już jest w przygotowaniu i będzie nosił nazwę Kreator 202. Dzięki i do usłyszenia.